Wracamy już do normalnych powtóreczek i tym razem em, przewaga naszej drużyny nad drużyną przeciwną wywoła chyba dosyć normalną, można powiedzieć potocznie, jeśli chodzi o dosyć częstość tej akcji, em, działanie przeciwnika. Jak widzicie, jest dziesięć do siedmiu, przeciwnik ma minus dwa tysiące hapsów ponad, no i powolutku zostaje zamykany, bitwa się kończy. Więc co robią chłopaki, a dokładnie nasz Charioteer, a czy ich, ich Charioteer? Zamiast starać się cokolwiek tutaj jeszcze podziałać, pamiętajcie, nawet jeśli drużyna, jeśli bitwa jest przegrana, ten damage, który zrobicie, albo frag nawet może się uda, wpływa na wasze staty, no i na wasze działanie. Ale nie, najlepiej zrobić to, co właśnie <laughs> robi pan jegomość byt istota w Charioteerze. Po prostu wjeżdża do wody i topi swój pojazd. Przez co prawie tysiąc hapsów nie jest dane nam, żeby, żeby można było zrobić jakiś damage, oraz jeden frag, który, kto wie, może by pan w szpatułce zrobił po raz kole-, kolejny i by miał na przykład Top Guna. Ciekawostką tej powtórki jest to, że występuje w niej po raz kolejny Charioteer i zrobi, spoiler, to samo co w poprzedniej powtórce. I uwaga, nie domyślicie się, o co chodzi. To jest ten sam gracz. Moi drodzy, ten sam gracz w Charioteerze po raz kolejny został wylosowany z, z Kamilem w bitwie i co robi pan w Charioteerze? No tutaj udaje, że strzela, stoi z tyłu, coś tam próbuje postrzelać, ale jak się już tutaj drużyna przelewa, no to jest problem, ponieważ on już nie będzie dalej walczył. On by chciał taki prosty damage, on taki bez stresu, by naprawdę bitewkę zrobić, żeby się, żeby się nie cyrkolić w tańcu tak naprawdę. Po prostu tak, żeby był fajny damage, on się nie musi namęczyć. No i w tym momencie widzimy, drużyna no, poskładała się równo, jego zresztą po raz kolejny, więc on leci się utopić, ale uwaga, nie zdąży, <laughs> bo dostał podpałę i jeszcze dostał gonga na twarz, przez co jego topienie się nie wyszło. I bardzo dobrze, karma wraca, karma i sebicia, ktoś to mówi, a koledze się jak najbardziej należało.